Witam. Ja chciał o kapsułach. No to se będzie o kapsułach, czajcie. W ogóle to, co się tu dzieje, to jest jakiś hit. Ja nie wiem, czy to będzie leciało tak jak kontendersi z Sztokholmu, czy jak. Całkiem śmieszne, trzeba przyznać. Nie wiem, zobaczymy, może będzie milion złotych. Na początku. Skinplace, wejść se można i sprzedać coś, jak chcecie. Jak macie jakąś super ofertę za jakiś item, to w ogóle to jest chyba całkiem niezła oferta, to trzeba przyznać, bo to jest 1 do 1 Jupina. Całkiem dziwne, że takie coś jest, ale jest se, no to spoko, nie? No i małpa jeszcze, to wymienić coś możecie, jak chcecie. Pozdrawiam i w ogóle. Fajnie, no tak. A więc, tu se leci, że ho, ho, ho. Ciekawi mnie, do ilu to doleci. Wydaje mi się, że trochę to będzie kosztowało. Tak bym powiedział. Czy bym tego dokupował miliony? Nie wiem, teraz takie to tak trochę dziwnie brzmi, bo to takie FOMO trochę, ale jakby spoko sprawa, nie? Z drugiej strony mamy se na przykład takie i te takie też są całkiem spoko. Nie wygląda to źle. Powiedziałbym, że na legendach trochę kurz opadł aktualnie i da się je kupować całkiem tanio, przynajmniej teraz już nie ma takich jakichś problemów, żeby tego dokupować za złotówkę, więc w sumie całkiem miło. Do flipów się aktualnie nadają, no tak jak się nadają, jest to jakie jest. Reszta kapsuł się prezentuje w sposób taki zwyczajny, bym powiedział. Trochę rzeczywiście na większości z nich właśnie w cudzysłowie kurz opadł i nie ma na nich jakiegoś takiego wielkiego ruchu. No i teraz pytanie jeszcze, jak to będzie wyglądało w jakiejś tam szerszej perspektywie. Ja powiem tak. Szanghaj mnie satysfakcjonuje. Ja sobie nieco tych rzeczy dokupiłem, ale to nie są jakieś takie posrane ilości, żeby jakoś nie chuj wie co z tym robić. No i zobaczymy jakby, jak to będzie wyglądało tam w przyszłości. Jakie to będzie miało liczby na sobie, bo to tylko o liczby chodzi, na pewno o nic więcej. No, także chciałem taki mini komentarz do tego nagrać, co się dzieje. Ja osobiście aktualnie jestem w stanie kupowania legend, no bo w sumie to je przeflipowałem, więc w sumie spoko, jeżeli by się gdzieś tam je udało odkupić. No i chętnie bym ich odkupował tam całkiem sporo. Najlepiej to plus minus jakieś dwukrotność tego, co się udało przeflipować. No i w ten sposób jakby to będzie grane. Co jest całkiem fajne, no bo mimo wszystko to ma dosyć spore liquidity i to jest bardzo spoko item do flipowania nim. No to tak działa dosyć sprawnie, to nazwał. Także według mnie trochę nie ma tego złego w tym, co tu się dzieje. No, także uważam, że wychodzi całkiem nieźle w aktualnym stanie. Tak. No i czy coś więcej w sumie można byłoby tu powiedzieć? Czy coś jeszcze więcej można byłoby tu zawrzeć? No nie za wiele, tak to nazwę. Pozostaje nam czekać. Ja się nie mogę już doczekać Austin, co się tam wydarzy, bo tam dopiero będą śmieszne rzeczy. No, to ja pozdrawiam i życzę miłego dnia, a jeżeli ktoś ma pretendentów nasrane, tak jak jakieś Romantic Macho i tak dalej, No to sukcesów w holdowaniu. Mam nadzieję, że będziemy mieli drugi Sztokholm. Albo drugi Antwerp, trzeci Sztokholm, czwarty Kraków, piątą Atlantę, siódmy Berlin, ósmy kurwa coś tam. Cześć. No.